Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Żaden chyba piłkarz w całej historii ruchu nie wzbudzał tylu emocji, co urodzony w tysiąc dziewięćset szesnastym roku w Katowicach Ernest Wilimowski. Ten siedemnastoletni młodzian przebojem darł się do pierwszego składu drużyny ruchu i reprezentacji Polski. Bez wątpienia najlepszy polski piłkarz przedwojenny i jeden z najlepszych w historii. Do dzisiaj jest bohaterem kibiców ruchu, a zarazem swego rodzaju symbolem przedwojennej drużyny, która osiągnęła największe sukcesy w historii klubu. O fenomenie pochodzącego z Katowic napastnika niech świadczy fakt, iż w plebiscycie Przeglądu Sportowego w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Wilimowski zajął czwarte miejsce. W pierwszym roku gry strzelił dla niebieskich sześćdziesiąt dziewięć bramek. Dlaczego Ezi, bo taki przydomek nosił Wilimowski, przyszedł do ruchu? Jak wyglądało jego wykształcenie dla tych mieszkańców kraju? Dlaczego pierwszy zawodowy trener ruchu namawiał Wilimowskiego na operację kolana za granicą kraju? Dlaczego Wilimowski uciekł ze szpitala w Warszawie i co stało się z lekarzami, którzy operowali jego kolano? Na te wszystkie pytania znajdziecie odpowiedź w trzeciej części tomu pierwszego Historii Ruchu Chorzów. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku rozpoczęła się w dziejach klubu nowa epoka. Epoka Ernesta Wilimowskiego.